Mariusz Gzyl, witam Państwa w poradniku psychologicznym, a wraz ze mną coach Bartosz Berendt. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dziś będziemy mówić o zmianach. Zmiany to coś nieuniknionego w naszym życiu, ale człowiek jakoś podświadomie obawia się wszelkich zmian. Tymczasem trzeba na nie tak reagować, żeby to naszemu zdrowiu psychicznemu <laughs> przede wszystkim nie zaszkodziło.
Dokładnie. Każdy człowiek indywidualnie reaguje na zmiany. Jedni lubią zmiany, to ich kręci. Inni obawiają się, wolą stabilizację. Natomiast niezależnie od tego, czy zmiany lubimy, czy nie, udało się zidentyfikować pewne cztery fazy tej zmiany, które z różną siłą pojawiają się u różnych osób.
Mhm. Cztery fazy i zawsze pojawiają się u człowieka, tylko na różnym poziomie.
Na różnym poziomie, różny czas ich trwania, różna intensywność.
Mhm. Mhm. To proszę nam wytłumaczyć te fazy.
Więc pierwszą z tych faz jest unikanie zmiany. Staramy się nie zauważyć, że zmiana ma miejsce.
Mhm.
Wydaje nam się, że zmiana nas nie dotyczy, być może zmienia się wszystko dookoła, my możemy działać tak, jak działaliśmy do tej pory. To jest pierwsza faza zmiany i proszę zauważyć, to już jest zmiana. To jest już pierwszy etap zmiany. Mimo że zmiana nas może nie dotyczyć, jednak zaczęła zachodzić.
Mhm. Mhm.
Drugi etap zmiany to faza oporu. Tutaj dociera do nas, że zmiana jest nieunikniona. Wtedy pojawia się opór. Zaczynamy obawiać się tego, co nastąpi. Nie potrafimy sobie wyobrazić tego, jak będzie wyglądało nasze życie, nasza praca po tej zmianie. Przychodzą nam do głowy liczne problemy, które mogą wystąpić, jeżeli ta zmiana zajdzie. Nie wiemy tak naprawdę, co z tym zrobić. Im bardziej nie wiemy, tym silniej opieramy się tej zmianie.
Mhm. Mhm.
Jeżeli uda się w jakiś sposób ten opór przezwyciężyć, jeżeli być może ktoś nam w tym pomoże, jeżeli projekt, w którym uczestniczymy, projekt zmiany będzie właściwie zarządzany, będzie w tym projekcie właściwa osoba, która zarządzi tą zmianą, będziemy w stanie przejść do kolejnej fazy.
Mhm.
To jest faza eksperymentowania.
Czyli
Czyli szukamy swojego nowego miejsca w nowej rzeczywistości. Projektujemy tą nową rzeczywistość. Zobaczyliśmy, że ta zmiana musi nadejść i widzimy, jest nieunikniona i zaczynamy szukać swojej szansy.
jest nieunikniona. Mhm.
Czyli tak projektujemy rozwiązanie, żeby ta nowa rzeczywistość była dla nas przyjazna.
Mhm.
Więc eksperymentujemy, szukamy nowych rozwiązań, szukamy pomysłów i w końcu, jeżeli nasze rozwiązanie zostanie zaakceptowane, to de facto my zaprojektowaliśmy sobie tą przyszłą rzeczywistość i zaczynamy ją promować. Czyli przechodzimy do czwartej fazy zmiany, gdzie jesteśmy ambasadorem tej zmiany, przekonujemy innych do tej zmiany, zmiana rzeczywistości się wydarza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak wobec tego sprawić, by ta zmiana przeszła przez nas, no, nie tratując nas, ale żeby to by było w miarę gładkie przejście. Wiadomo, że niewiadoma najbardziej nas stresuje, wtedy pojawiają się czarne myśli i znajdujemy więcej argumentów na nie niż na tak. Tymczasem, no, co nas nie zabije, to nas wzmocni podobno i to jest taka złota dewiza. Natomiast jak zrobić, żeby te pierwsze dwie fazy no, nie dotknęły nas za bardzo, bo wiadomo, że wtedy ta czwarta, może to się odbić na tej czwartej, jak już będziemy zbyt zdruzgotani tym, co się stało w pierwszych dwóch czy trzech etapach.
Dokładnie. Więc takim częstym błędem, który jest popełniany, to jest uznawanie oporu za zmianę jako przejaw wrogości.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę im większy jest opór, tym większe jest zaangażowanie ludzi rzeczywiste.
Czyli trzeba to docenić, tak?
Tym trzeba to docenić, dokładnie, trzeba to zaakceptować i pomóc ludziom zidentyfikować, co jest źródłem tego oporu, dlaczego się obawiają. I w momencie, kiedy obawiają się nieznanego, trzeba pokazać im kolejny etap, to znaczy, że to oni tak naprawdę będą sobie mogli to nieznane zaprojektować.
Mhm.
Jeżeli zidentyfikujemy, co wywołuje ten opór, dlaczego on się pojawia, jakie są obawy każdej z osób, która uczestniczy w zmianie, wtedy ludzie przez to, że nazwą i odszukają te obawy, będą w stanie je zaakceptować.
Mhm.
Oni boją się nieznanego, ale nieznanego w tym sensie, że nieznanego, co przyniesie zmiana, i nieznanego, ponieważ boją się jakichś własnych wyobrażeń, których jeszcze nie nazwali, których być może też nie znają.
Mhm. Mhm. No tak, ta walka z własnymi demonami jest chyba najcięższa ze wszystkich.
Dokładnie. I ludzie w tym momencie potrzebują wsparcia. Tak jak mówiłem, częsty błąd w momencie, kiedy my zaczynamy z nimi walczyć, ten opór staje się jeszcze silniejszy. W momencie, kiedy my staramy się ich zrozumieć, pomóc im zidentyfikować źródła tego oporu, wcześniej zaangażować w tą zmianę we wcześniejszym etapie, wtedy pomagamy im przejść przez ten etap.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu oni osiągają korzyści, ponieważ ten opór, wiadomo, nie jest motywujący, to nie jest taki stan, w którym chcemy być, więc oni dzięki temu będą mogli wykreować swoją rzeczywistość, a jednocześnie sama zmiana dzięki nim będzie mogła iść naprzód.
Mhm. No i chyba dużą sztuką w takim wypadku jest pokazanie tych jasnych stron, prawda, że ta zmiana w efekcie będzie korzystna dla danej osoby, nawet jeżeli w okresie przejściowym może nie być najciekawiej.
Dokładnie, bo ludzie chcą, żeby zmiana była korzystna, a że nie potrafią tych korzyści zidentyfikować w tym etapie, obawiają się ich i pojawia się opór.
Mhm.
Także w momencie, kiedy pomożemy im zidentyfikować korzyści, oni sami będą chcieli przejść dalej.
Mhm.
Tylko, tak jak mówiłem, trzeba ten opór zaakceptować i zrozumieć i potraktować go jako dobrą intencję ludzi, że im bardziej się opierają, tym bardziej chcą dobrze dla tej zmiany i dla siebie, a nie jako wroga i kogoś, kto próbuje sabotować zmianę, projekt, który realizujemy.
Mhm. Mhm. No ale niestety to, o czym pan mówi, to jest chyba najczęstsza reakcja. Zastanawiam się tylko nad jednym, bo wobec tego można taki komunikat o zmianie, nawet jeżeli on będzie w najjaśniejszych barwach przedstawiony, zrozumieć jako no, mydlenie oczu tak zwane, prawda, że ktoś chce podkolorować, żeby to aż tak dramatycznie nie wyglądało. I taka też jest reakcja ludzka, że dobrze, dobrze, to ty sobie opowiadaj, a ja swoje wiem, bo to tak czy inaczej nie może się dla mnie źle skończyć.
To prawda, także trzeba to zrobić bardzo umiejętnie. To nie chodzi o to, żeby ludziom pokazać korzyści, które ktoś tam odniesie i niekoniecznie będą to ich korzyści.
Mhm.
Wtedy faktycznie mogą odebrać to jako mydlenie oczu.
Mhm.
Natomiast trzeba porozmawiać z nimi o ich korzyściach, które oni indywidualnie mogą odnieść z tej zmiany.
Mhm. Mhm. No, ważne jest tylko, żeby na przykład pracodawcy znaleźli na to czas, to po pierwsze, a po drugie mieli dobre chęci, a nie sami mieli świadomość tego, że może przyszłość jest niewiadoma, a ja tak czy inaczej muszę to przeprowadzić, więc odruchowo spycham to z siebie, prawda, i wtedy unikam jakiejkolwiek komunikacji, bo to może być opacznie zrozumiane.
Tak. Myślę, że pracodawcy zyskują świadomość, poznając proces właśnie zmiany, który zachodzi, decydują, że albo potrafią sobie samodzielnie z tym poradzić, albo zatrudniają specjalistów, którzy są w stanie przez zmianę przeprowadzić organizację.
Mhm.
Czasami są to specjaliści, wykwalifikowani kierownicy projektu, którzy wdrażają duże projekty i w ramach tych projektów zarządzają zmianami.
Mhm.
Czasami są to indywidualne osoby, które pomagają indywidualnym pracownikom.
Mhm. To wymarzona sytuacja, aby jak najwięcej pracodawców decydowało się na podjęcie takich kroków. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w studiu. Pan Bartosz Berendt, coach, był naszym dzisiejszym ekspertem, a to był poradnik psychologiczny.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy Państwa również za tydzień.